Dzień dobry widzowie, witam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem powalczymy z wyjątkowo nachalną łajzą z PGNiG. A, jest taki jeszcze mały bonusik, będzie niespodziewany zwrot akcji. Ale to sobie wyczajcie sami. Także jest coś, czego jeszcze nie było w moich materiałach. Także miłej zabawy życzę. No, a teraz spadam. Elo.
Pan?
Słyszy pan mnie?
Tak.
No właśnie pan dokonał rejestracji nas na stronie w sprawie zarobku. Ja dzwonię, żeby wszystko powiedzieć panu.
A na jakiej stronie?
Na stronie właśnie PGNiG.
A, PGNiG, no tak, no pamiętam, kurwa, no pewnie.
Zarobek na gazie, na ropie. No widzi pan, no. No widzi pan.
No,
No właśnie dzwonię, żeby wszystko wytłumaczyć, powiedzieć, jak pan będzie zarabiał.
no, to słucham pana.
Pan myślał o zarobku. Okej, mam takie pytanie. Bogdan właśnie Biedronka, Onet.pl, pana mail.
No tak.
Pana mail, dobra. Pan kiedyś już miał doświadczenie na rynkach międzynarodowych?
Nie, nie miał.
Nic nie szkodzi, wszyscy zaczynają od zera i wszyscy zarabiają, i wszystko wszystkim panuje, pasuje i wszyscy właśnie mają normalny potem forsy tutaj. Handlujemy. Na rynkach międzynarodowych handlujemy takimi rzeczami jak kryptowaluty, pary walutowe, akcje, obligacje, surowce.
Mhm.
Kupujemy taniej, sprzedajemy drożej. To jest zrozumiałe?
Zrozumiałe, pewnie.
Jakiej branży pan pracuje? Gdzie pan jest ekspertem? Niech pan mi powie.
Mhm. Ekspertem, a wie pan, ekspertem to bym się może nie nazwał, ale no, jestem operatorem maszyn różnych, takich ciężkich.
O, no właśnie, pan jest prawie inżynierem, tak?
Nie, no jak wykształcenia nie mam takiego, nie jestem inżynierem, ale
No, ale pan potrzebuje dodatkowych pieniędzy, dlatego pan tutaj rejestruje się, prawda? Dlatego, żeby zarobić co najwięcej, zarobić dużo, prawda?
no tak, no oczywiście, no, no prawda.
No widzi pan, właśnie u pana jako człowieka też doświadczenia będzie pracował robot.
Mhm.
Robot to jest taka sztuczna inteligencja. To prawie pana maszyna, tylko ona będzie jeździła właśnie na rynkach międzynarodowych i będzie zawierała za pana i dla pana ugody. To jest zrozumiałe?
Mhm. Zrozumiałe, pewnie.
No właśnie tak. Ona będzie zarabiała i właśnie robiła dziennie 60, 65, 70 transakcji zawierała. Oczywiście nie wszyscy będą z tych transakcji na plusie. Będą minusowe.
Ale tych minusowych będę, no chyba właśnie 15, 20, maksymalnie 25. Inne są plusy, bo nie nakrywa minusa, robot wywodzi te pieniądze do pana na konto handlowe, czyli gabinet osobisty i właśnie takim właśnie metodą pan zarabia. U pana będzie gabinet osobisty, czyli miejsce, na którym pan będzie widział, ile pan zarobił, gdzie pan zarobił, jakie kwoty są zarobione, żeby dalej się decydować, co robić z tymi pieniądzami. Wypłacać na swoją kartę lub zostawiać, żeby oni dali i pracowali. To jest zrozumiałe?
No to jest zrozumiałe pewnie.
Dobra. A właśnie pan kiedyś robił zakup przez internet,
No ale panie, a kto nie robił, no.
ale no, czyli robił. Ot właśnie aktywacja konta handlowego, czyli gabinetu osobistego wygląda jako zwykły zakup przez internet. A pan po prostu potwierdza to przez aplikację bankową, no i tyle. I zaczyna pan zarabiał już następnego dnia. A powiem szczerze, pan nie zarobi tutaj właśnie 10 milionów dolarów, nawet od pierwszego dnia, ale już 45, 50.
Nie, no panie, no. 10 nie potrzebuję.
Pan jest dorosłym człowiekiem.
Starczy mi 5.
Pan jest dorosły.
Spokojnie. <laughs>
<laughs> Pan jest, powiedzmy tak, realistą. Ja powiem szczerze, że pan tutaj zarobi 45-50 dolarów minimalnie następnego już dnia.
Mhm.
I dalej pan będzie zdecydował, co robić dalej. Zarabiać, właśnie wypłacać. No rozumie pan, pieniądze pod poduszką to są marne pieniądze, prawda? Rozumie to pan?
No tak, no. Zgadza się.
No widzi pan. Właśnie dlatego pytam, z jakim pan bankiem współpracuje? Ja pytam to po to, żeby zrozumieć, czy mamy możliwość właśnie wypłacać do pana banku.
Milenium.
Zarobek pan. To jest piękny, mocny, ja usłyszałem, dzięki.
Milenium.
To jest piękny, mocny bank, to właśnie normalnie, on nie zawiera dużej prowizji. Normalnie, to jest normalny bank i ja myślę, że pan ma i aplikację tego banku i wszystko ma pan, tak? Sobie nawet na komórce.
No pewnie, no. No pewnie. I aplikację mam i wszystko.
No chyba tak.
No oczywiście, że normalny bank, no.
Pewnie. No i normalnie.
No o nienormalnym to jeszcze nie słyszałem na rynku, żeby jakiś był, no ale nie wiem, ja się tam nie znam.
Normalny, piękny. O, widzi pan, właśnie banki, właśnie robot działa, u pana będzie analityk, który będzie panu towarzyszył cały czas.
Mhm.
To jest taki prawie, powiedzmy tak, no właśnie, nauczyciel, który będzie właśnie panie robił tak, żeby pan nie robił błędów, pilnował pana, żeby pan tylko zarabiał, no i nadawał całe takie dużej właśnie analitycznej informacji.
Mhm.
Rozumie to pan?
Mhm. Tak, rozumiem.
Właśnie tak, dlatego kolego, właśnie pan ma po prostu tutaj zaczynać zarabiać, żeby uwidzieć, jak to działa. Rozumie to pan?
No rozumiem, rozumiem, oczywiście.
Rozumie to pan. A ile pan ma lat? Ja po prostu słyszę, że pan ma taki pewny głos i właśnie ma życiowe doświadczenie. Ile pan ma lat?
No niedużo, a ile by mi pan dał tak po głosie?
No, ja powiem panu szczerze, właśnie pan brzmi mądrze. Dla mężczyzny to powiedzmy tak, to jest no, prawie komplement, właśnie brzmieć jako starszy człowiek. Ale ja powiem tak, ja słyszę, że pan ma 18 lat, to właśnie prawidłowo, tak, jest pan pełnoletnim, prawda?
Tak, pełnoletni. To troszkę więcej. W wieku Jezusowym jestem.
No trochę więcej. <laughs> Ja powiem panu szczerze, właśnie ja tak rozumiem, że pan ma rodzinę, tak? Dzieci chyba nawet tak.
No, dzieci nie, ale żonę mam.
Jeszcze nie. Ale żony już pan ma. Dlatego, kolego, pan ma zarobić dla sobie, dla swojej żony i na przyszło, powiedzmy tak, rodziną, no jeżeli to potrzebne oczywiście dla pana, dla dzieci, bo ja powiem panu jako ojciec dwójki dzieci, że właśnie dzieci potrzebują zawsze pieniądze.
Mhm.
I nawet jeżeli teraz pan nie potrzebuje pieniędzy, niech pan mi uwierzy, jutro będzie potrzebował. Dlatego istnieją giełdy międzynarodowe. Mam takie pytanie właśnie, a z jakim celem pan tutaj dokonał rejestracji? No na przykład jakieś tam jest potrzebne dla pana zrobić na nowy samochód, na nowe mieszkanie lub na nową jachtę. <laughs>
Nie, no w sumie wie pan, jakiegoś tam odgórnego celu to nie mam, nie wiem, no już tam w sumie z ciekawości się zarejestrowałem, nie, no ale w sumie tak jakby pomyśleć sobie, no to no prawda, jakieś uprawnienia jeszcze by się przydały na jakiś cięższy sprzęt, nie, wie pan, na przykład myślałem o kategorii prawa jazdy, kategorii C albo C plus E, prawda, na ciężarówki, bo wszystko co duże takie to mnie interesuje, nie? Bo wie pan, bo ja to jestem, no, ja to jestem duże dziecko, nie? Ja nie dorastam, ja tylko zabawki zmieniam na większe, także no. <laughs>
Tak, rozumiem pana. No ja powiem panu szczerze, do 40 lat chłopak tylko wzrosta jeszcze. Ja to powiem panu jako człowiek, ja tak rozumiem, ja po prostu mam 38 lat i ja na tym się znam i dlatego ja rozumiem, że my z panem jesteśmy powiedzmy tak jednej krwi, tej samej krwi.
Tak, tak. 38, 38, to panie, to już niedługo, jak 38 to już niedługo.
Takie mam.
No wie pan, jak to się mówi, najgorsze to jest pierwsze 40 lat dzieciństwa, nie? No.
No, ja i mówię, że właśnie chłopak pierwsze 40 lat tylko powiedzmy tak jeszcze dorośleje, dorosłym staje. <laughs> Właśnie tak.
No wiadomo.
Okej, panie Karolu, znaczy, panie drogi, my mamy tutaj spróbować zarobić. Dlatego, żeby aktywować swoje konto właśnie bankowe, czyli przepraszam, konto handlowe, czyli swój gabinet osobisty, który jest u nas na platformie, jest potrzebne zrobić aktywację przez transakcję właśnie przez bank.
Mhm.
Jakie są kwoty?
Pierwsza kwota to jest 250 euro, czyli 1180 zł, druga 500 i trzecia 1000. Właśnie wiek ostatniej kwoty 500 i 1000 to ja tak myślę jest no za dużo dlatego, żeby pan zaczynał po prostu próbować. Niech pan zacznie od najmniejszej, żeby uwidzieć, jak to działa, jak odbywają się wypłaty, wpłaty, jak po prostu to trwa.
No.
Pan ma co na to stracić, maksymalnie półtorej godziny, maksymalnie dwie właśnie cotygodniowo, żeby uwidzieć, jakie są pana kwota zarobiona, co dalej z tą kwotą robić, pogadać właśnie z analitykiem, a ja osobiście dopilnuję, żeby u pana był najlepszy analityk, który pana będzie prowadził za sobą za rączkę, żeby wszystko było dla pana zrozumiałe. Dobra.
No okej, no tak, słucham pana, słucham.
Halo.
No i powiem panu, że
Panie Karolu, ja słucham.
powiem panu, że myślę, że tak rozsądnie będzie chyba zacząć od tej najniższej kwoty.
To jest piękny, prawidłowy pomysł, bo właśnie jako mężczyzna do mężczyzny powiem, jeżeli nie zrobimy, nie będziemy rozumieli, z czym mamy do czynienia. To pierwsze. Po drugie, pan będzie miał tutaj na spokojne, takie właśnie zarobione, normalne pieniądze. Ja już mówię o tym panu, bo teraz właśnie rozumie pan, warunki na rynkach są po prostu fantastyczne.
Mhm.
Wzloty, spadki, a my zarabiamy na tych wahaniach i to jest przepiękne. Dlatego, żeby aktywować konto handlowe, to jest potrzebne. Na Bogdan Biedronka wysyłam do pana teraz linka. Będziemy do pana.
Mhm.
Teraz pan wejdzie tam, ja tutaj będę na telefonie. Pan wypełnia to wszystko.
A to teraz, proszę pana, to nie, jakby ja rozumiem, tylko wie pan, ja teraz jestem w pracy i nie bardzo mogę.
Pan będzie, ja...
Dopiero za godzinę dopiero kończę.
Panie Karolu,
To byśmy może za godzinę to zrobili. Dałoby radę?
oczywiście my... Za godzinę, ja powiem panu szczerze, za godzinę my już pan będzie miał normalne miejsce handlowe, to pierwsze, żeby jutro jest sobota, jutro w sobotę i właśnie w niedzielę działają tylko rynki kryptowalut.
Mhm.
A teraz właśnie rynki kryptowalut po prostu niesamowicie wzlatają. Dlatego, kolego, my mamy to lepiej teraz zrobić. To będzie trwało 3 minuty i niech pan będzie dał ich pracę. Co jest potrzebne dlatego? My możemy zrobić to przez maila, jak ja mówiłem do pana. Pan to wszystko potwierdza, to będzie trwało 3 minuty. Lub my możemy zrobić to przez pana kartę. Po prostu ja tutaj samodzielnie to zrobię, pan po prostu potwierdza przez swoją aplikację bankową, nadaje potwierdzenie, no i voilà, zaczynamy pracować. Miejsce już będzie usytuowane właśnie już na wszystkich giełdach. No i pan zacznie zarabiał już od rana.
Bo dzisiaj jest piątek, pan ma rozumieć, że właśnie w piątek lepiej już być gotowym na następny dzień.
No tak, rozumiem.
Banki widzą, że teraz jest, powiedzmy tak, prawie weekend. Dlatego, żeby bank po prostu to wszystko, powiedzmy, zrobił, jest potrzebne lepiej teraz zrobić, bo teraz jest tak, powiedzmy tak, za 10 trzecia, to znaczy tak, lepiej teraz my to zrobimy, bo o czwartej właśnie banki już mogą być nieczynnymi.
No
Rozumie pan? I jakiś problem właśnie.
dobrze, proszę pana, rozumiem, proszę pana, tylko wie pan, teraz będzie ciężko troszeczkę, teraz jakby nie dam rady, bo tak jak mówiłem, jestem w pracy, za chwilę muszę wsiąść na wózek widłowy, a no na wózku to wie pan, i obie ręce i obie nogi zajęte, no to nie będę mógł.
Rozumiem, pan na wózku pracuje. Rozumiem. Panie Lolek, my teraz wszystko zrobimy. Za 2 minuty, niech pan po prostu dosłucha się mnie i teraz wszystko zrobimy. Teraz niech pan nadaje numer karty. Ja teraz zrobię tutaj, właśnie za 3 minuty już będziemy gotowi.
Że pan, proszę pana, powtarzam po raz kolejny, no nie mogę teraz, no. Nie da rady, bo tu mi gościu stoi i czeka na załadunek.
Dlatego my zrobimy to za minutę. Niech pan dyktuje numer karty.
Panie, no, nie mogę teraz, no.
Nadaje pan kartę i potwierdza przez aplikację.
Kierowca się spieszy, proszę pana, nie da rady teraz. O 16, jak już będę po pracy, możemy to zrobić, okej.
Czy jest pan pewny właśnie, rozumiem, że powiedzmy tak, niech pan posłucha mnie.
Tak, jestem, tak, ja wiem, ja rozumiem, jestem pewien.
Niech pan posłucha mnie, momencik. To normalnie, że pan jest pewny, to mi się bardzo podoba. Panie Karolu, co my mamy zrobić w tym przypadku? Ja teraz mam zarezerwować miejsce dla pana na giełdzie właśnie już w Tokio i Sydneyu. Pan ma to rozumieć. Dlatego właśnie niech pan mi powie, zrobimy to właśnie za godzinę lub nie.
No tak, za godzinkę już będę po pracy.
Nie. Tylko panie drożeńki, my mamy zrobić to. Bo rozumie pan, ja robię to teraz pod swoją odpowiedzialność. I mój szef po prostu odkroi mi głowę, jeżeli my to po prostu nie zrobimy. Ja teraz robię to bez pana pieniędzy. To jest zrozumiałe?
No tak, oczywiście, dobrze, jeśli pan tak może zrobić, to okej.
Bezpłatnie teraz sobie. Rozumie pan taką logikę? Nie, to dla pana, to w pana interesie. Ja po prostu widzę, że pan jest zdecydowany, że pan potrzebuje tego.
No tak, jestem.
Pana, no my mamy to zrobić. Dlatego my mamy właśnie to wszystko po prostu to dosytuować do pana potrzeb. Teraz zrobimy. Karolo, dawaj, zrobimy teraz właśnie 2 minuty i już za godzinę do ciebie będzie dzwonił analityk.
Że pana nie, naprawdę nie mam, nie mogę teraz, naprawdę nie mam czasu. Gościu mi tu, klient mi tu stoi i czeka właśnie, a my dalej gadamy. Nie mogę klienta zostawić i
Dawaj tak, Karolo, słuchaj mnie.
nie, posłuchaj,
Dawaj tak, jakie będzie nami z tobą właśnie, posłuchaj mnie, jakie będzie nami z tobą Ta hasło, jak ja za godzinę zadzwonię, powiedzmy, jakie, rozumiesz, między nami ma być hasło, żeby ty zrozumiał, że to ja dzwonię.
posłuchaj, nie, za godzinę, Pan posłucha. Kurde.
Niech to będzie słowo Toruń, Toruń, pasuje Toruń.
Dobrze. Dobra, może być Toruń. No to za godzinkę, okej?
Ja zadzwonię i powiem, Jan Korsuński, Toruń, za godzinę i zaczynamy działać. Ty już będziesz gotowy za godzinę.
Tak, już będę gotowy, to zadzwoń za godzinę, już będę po pracy, będę miał czas.
Obiecujesz?
A teraz przepraszam cię bardzo, ale muszę lecieć. Naprawdę.
Obiecujesz, że za godzinę to zrobimy?
Tak, oczywiście, oczywiście. Jestem zdecydowany, no.
Jesteś zdecydowany.
Tak.
Wtedy, kolego, za godzinę już mamy to zrobić. A ja teraz już lecę do działu finansowego, żeby właśnie zarezerwować dla ciebie miejsce handlowe. Bo ilość jest tych miejsc ograniczona.
Dobra.
Za godzinę. Nie zapomnij o mnie.
Nie zapomnę o tobie. Za godzinkę pamiętam po pracy.
Toruń jest nasze hasło.
Tak, tak, tak.
Zaczynamy. Zaczynamy. Tylko odbierz słuchawkę. To będą może inne numery, ale hasło będzie to samo. Ja po prostu przełączam się właśnie przez IP telefonię. Rozumiesz? Dlatego to właśnie może tak być.
Dobra, wiem, rozumiem, naprawdę muszę już lecieć, bo mi się tutaj ludzie denerwują dookoła i zaraz, zaraz dostanę opierdol.
Za godzinę. Dawaj, o czwartej zadzwonię.
Okej, dobra, to o 4:00 czekam, o godzinie 4:00, okej, do usłyszenia.
Dziś.
Tak.
Dziś.
Dobra, i tutaj na szybkości taka mała wstawka. Zanim pan zadzwonił, ja zadzwoniłem sobie na centralę do PGNiG, do Warszawy. I zgłosiłem, jaka jest sytuacja i tak dalej. I wiecie, tak żeby się upewnić, nie? Tutaj macie fragment tego nagrania.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, ja dzwonię, można powiedzieć, w takiej nietypowej sprawie, z takim nietypowym pytaniem. Wie pani, bardzo często ostatnio widywałem, no nie powiem, że wasze reklamy, ale jakby reklamy podszywające się pod was, pod PGNiG. Jak dzwonię po prostu, żeby zgłosić. Tam namawiali na jakieś inwestycje i tak dalej. To jest, mam rozumieć, oszustwo, tak? Nie prowadzicie żadnych takich działań.
Ale to pan widział taką reklamę gdzie? W internecie, gdzieś na jakimś szyldzie, czy w jakiejś prasie?
W internecie, tak. W internecie, tak, zazwyczaj na Facebooku albo w serwisie YouTube, tym podobnych właśnie rzeczach, tym podobnych serwisach.
W internecie. No, a ma pan jakiś screen tej reklamy zrobiony?
No. No generalnie nie mam żadnych screenów tej reklamy, chociaż chyba mam, ale nie wiem, musiałbym sprawdzić za chwilę, ale wie pani, generalnie to mniej więcej, jakby to pani zobrazować, reklama Wyglądała tak, że no po prostu PGNiG, jakiś tam obrazek, śmieszny po prostu opis, że no zainwestuj tam w akcje PGNiG i tak dalej. No obiecywali po prostu złote góry, nie, przy tam jakichś minimalnych wpłatach, powiedzmy. Także no tak to wyglądało mniej więcej.
Tutaj, proszę pana, jeżeli chodzi o tego typu informacje, o których pan wspomniał, to owszem, pojawiły się jakieś informacje odnośnie zarobki gwarantowane, tam było zdjęcie bodajże prezydenta też, czy premiera i tam informacja, że inwestując 1000 zł można zarobić tam 18 czy coś takiego, jest to, proszę pana, zgłoszone.
Mhm. Mhm. No tak, coś takiego. Tak, z różnymi osobami. Mhm.
Także tutaj jest oczywiście oficjalna informacja, proszę pana, Departamentu Komunikacji i Marketingu PGNiG SA.
Jest to zgłoszone już? Aha.
Tutaj zaznaczyła, że nie prowadzimy żadnej kampanii zachęcającej do inwestowania w instrumenty finansowe oraz informujemy, że PGNiG nigdy też nie telefonuje do klientów z propozycją inwestycji.
Mhm.
No i wszelkie tego typu próby kontaktu należy uznać za oszustwo.
Mhm.
Jest to oczywiście zgłoszone.
Mhm. No dobrze, czyli jakby z góry wszelkie próby jakby takiego kontaktu po prostu odrzucamy, tak? To jest czyste oszustwo, tak?
Jak najbardziej. Tak, oczywiście.
Mhm.
Karolu, hasło Toruń to Jan Korsuński.
Tak, tak.
Umawialiśmy się. Właśnie dzwonię do ciebie.
Tak, tak, witam, witam, no.
Okej, no co, no zaczynamy. Zaczynamy, tak?
No zaczynamy, zaczynamy, no oczywiście.
Tak, dawaj, właśnie teraz, dawaj zrobimy tak.
No.
Teraz włącz aplikację bankową. Czego banku właśnie?
No.
Millenniumu. Tak, dobra. Drugie właśnie, dawaj zrobimy to przez numer karty lub ja wyślę do ciebie właśnie linkę, tam wszystko wypełnisz. Lepiej przez kartę, żeby właśnie nie trzymać za długo ciebie, dobra? Halo.
No jestem, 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 jestem.
Halo, słyszysz mnie?
I wiesz co?
Dobra, kolego, dawaj tak, słucham.
Ale wiesz co? Zanim zaczniemy, to ja ci coś powiem ciekawego. Bardzo. Mianowicie, a może inaczej, może takie pytanie. Ilu kretynów się dało tak oszukać?
Po co tak mówisz? My jesteśmy porządną, normalną firmą, która działa właśnie i zarobiła teraz.
Kurwa, gościu, gościu, bądźmy szczerzy, porozmawiajmy, kurwa, jak ludzie, jak mężczyzna z mężczyzną. Powiem ci, dzwoniłem przed chwilą do PGNiG w tej sprawie, w sprawie tych reklam. Pytałem się, co i jak, czy prowadzą taką działalność, takie coś. Pani mi wyraźnie powiedziała, że to jest oszustwo, że zostało to zgłoszone, że jest nawet informacja wystawiona na stronie ich oficjalnej. Sprawdziłem, takowa informacja tam istnieje.
Więc
Pierwsze, posłuchaj, Karolu, wszystko jest normalne, działamy, zarabiamy, wszystko działa. Oczywiście. Opinie mogą być różnymi, to pierwsze. Po drugie, właśnie gdzie ty tam dzwoniłeś, żeby tego wszystkiego się dowiedzieć?
przed chwilą dzwoniłem na infolinię PGNiG do Warszawy i pani mi wszystko wytłumaczyła. Także no, sorry.
A dlaczego to PGNiG? Dlaczego tutaj PGNiG? Właśnie my jesteśmy organizacją międzynarodową. PGNiG, czyli PZU, to jest naszy, powiedzmy tak, partnerzy.
Teraz, kurwa, gościu, teraz mówisz, że organizacja międzynarodowa, co jeszcze? Może mi powiesz, że nie macie z PGNiG nic, kurwa, wspólnego.
No jak to nie mamy wspólnego? To nasz partner. Oczywiście mamy.
No to ci tłumaczę, kurwa mać, że babka mi powiedziała, że oni żadnych takich akcji nie prowadzą. Po prostu, że mam z góry traktować te wszystkie telefony jako po prostu próbę oszustwa, wyłudzenia pieniędzy. Jest to rzetelna informacja z rzetelnego źródła, bardziej rzetelnie się kurwa nie da. Więc przestań mnie robić w chuja.
Ja niczego nie robię takiego właśnie, po prostu mówisz niegrzecznie, to pierwsze. Po drugie właśnie, spróbuj uwidzieć, jak to działa. Tutaj widzisz, tutaj jest, czy co potrzebujemy właśnie duże jakieś kwoty? Nie, to twoje konto. To ty potrzebujesz tego, nie ja. Ja jestem tylko, powiedzmy tak, menedżerem osobistym. Ale kiedy ty tam zarobisz, ty będziesz po prostu wdzięczny za to, że ja właśnie zadzwoniłem do ciebie.
Tak, wdzięczny, no. Po chuju do raju.
Dlatego właśnie jeżeli ty po prostu nie chcesz tego robić, to po prostu po co my wtedy właśnie umawialiśmy się?
Kurwa, tłumaczę ci, gościu, że dzwoniłem, powiedzieli mi co i jak. No jesteś kurwa oszustem, na to wychodzi.
Nie jestem, nie jest nasza firma.
Jesteś, kurwa, jesteś.
Karolu, to Jan ponownie Krasuński. Słuchaj, jaki tam powód?
Kurwa, znowu.
No oczywiście to ja dzwonię, no jak ty właśnie chciałeś?
Po co?
Po prostu tam
Po co? Ale po co dzwonisz?
nieznana sytuacja. Po to, żeby ty zarobiłeś wraz z nami i żeby ja z tobą zarobiłbym.
Tak.
Po to dzwonię.
Weź, weź, kurwa. Powiedziałem ci, co miałem powiedzieć. Nie widzę sensu dalszej rozmowy.
No jak ty to nie widzisz sensu właśnie? Spróbuj.
Kurwa, no nie widzę sensu.
Widzisz jak wynik tego wszystkiego.
Co mam ci jeszcze powiedzieć? W jaki sposób mam ci jeszcze powiedzieć, że to jest szwindel, żebyś kurwa uwierzył?
A dlaczego ty właśnie myślisz, że to jest jakieś oszustwo?
Tłumaczę ci, dzwoniłem do PGNiG, mówiłem, że są takie a takie reklamy. Powiedzieli, że nie prowadzą takiej działalności, te reklamy są fałszywe i tak dalej, i tak dalej. Żeby...
Ty rejestrujesz się nie na PGNiG. To pierwsze.
A na co? Do papieża, kurwa?
Jakiego papieża? PZU 900. O to jest nasza reklama. Jaki papież? Jaki PGNG?
PGNiG się kurwa rejestrowałem przez reklamę PGNiG. Co, teraz się wyprzesz kurwa wszystkiego?
Bo ty właśnie to tak mówisz. Dawaj prowadzimy właśnie wycieczki, żeby ty widział, gdzie my pracujemy, co my robimy.
No ja już wiem wszystko, ja nie muszę więcej wiedzieć.
Gdzie ty będziesz? Co ty wiesz? Co ty wiesz? No naprawdę, ty niczego jeszcze nie wiesz.
Wystarczająco dużo.
Posłuchaj, jak ty myślisz? Вот jak ty myślisz? Jakaś kobieta, jakaś dziewczyna.
Logicznie. Dobra, spierdalaj, nie